Widzowie, witajcie w dzisiejszym materiale, a dzisiaj przedstawiam Wam zbiornik na drugim gospodarstwie. Postanowiłem również zainstalować zbiornik, tym razem mniejszy, nie 2,5 tysiąca litrów, a 1600. Będę tutaj tankował paliwo B0, czyli robię taki trochę zapas, można powiedzieć, na zimę. Zbiornik dopiero co dotarł, ledwośmy go ustawili, a już mam telefon, że jedzie paliwo. Także wyjdziemy sobie i będziemy tankować. Jest to zbiornik z firmy JFC Polska, polskiezbiorniki.pl. Powiem Wam, że porównując do tego, które mam na pierwszym gospodarstwie, nie odstaje jakością. Jakość jest również solidne wykonanie, pompa Piusi. Tu mam filtr szklany, także będzie dostęp do... Tak, tak. Dobra, chyba przed pierwszym tankowaniem nie trzeba spełniać jakichś szczególnych wymogów. Wypoziomowany zbiornik. Jeszcze prąd nie podpięty, ale będzie. Idę, bo kierowca jedzie, żeby trafił. Dobra, trafił kierowca, jedzie. W lewo na zajazd i tyłem na podwórko pan jedzie. Troszkę się chwieje ta drabinka.
No ja nie dużo ważę.
Przejechałem ją czymś. Patrzyłem może.
1500, tak?
Słucham?
1500.
Tak, zerówki, nie? A też dopiero był pan z Lubartowa, przywiózł to, nie? Przewoźnik. I mówię, że o, jedzie paliwo z Lubartowa, a skąd? No i mu mówię.
A, to się właśnie na radiu chyba odzywał, ale tak strasznie piszczało, że nie mogłem to zrozumieć.
A, no. Ale to akurat się zgrało dobrze, bo chyba pan blisko był, nie?
W Lubkowie się mijałem.
Tak?
No a my już w Balewiance.
Aha.
No i wyjechał elegancko, poradził sobie. Kierowca to kierowca. Chodźcie, zobaczymy, jakie to paliwko. Okej. Żółciutka, robka ładna. Siemaneczko widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj tak, po krótkiej przerwie powiem wam, że ten okres wakacyjny jest troszeczkę dla mnie takim okresem wytężonej pracy i nie było bardzo jak się tutaj z wami, nie było czasu, zwyczajnie nie było czasu, cały czas coś jest. Dzisiaj coś będzie o zbiorniku, jak widzieliście na początku filmu. Przyjechało paliwo, postawiłem na tym gospodarstwie również zbiornik z paliwkiem, a to przez to, że jest bardzo dużo jazdy, bardzo dużo jeżdżenia. Na tamtym mam osobny, na tym mam osobny. Może krótka prezentacja. Przedstawię Wam krótką prezentację tego zbiornika, ale póki co to wyłączę auto. Auto naprawione, krótka wstawka może o samochodziku, bo dużo osób się pyta. Dzisiaj już taki odcinek motoryzacyjny. Słuchajcie, rok czasu stało w naprawie, auto naprawione, jeździ, zrobiłem już nim 11 tysięcy kilometrów. Kraków z powrotem, już kilka tras za mną do Krakowa. Żadnych niepokojących tutaj rzeczy, żadne niepokojące rzeczy się tutaj już nie dzieją. Czekajcie, otworzymy maseczkę. No troszkę kulawy ten 1.3. W ProChipie zrobiliśmy tu troszkę bonusika małego. Usuwaliśmy tę ekologię. No i w ProChipie jest zrobiony również program, żeby troszeczkę to miało więcej mocy, bo 90 koni mułowate to było strasznie. A teraz radzi sobie całkiem nieźle. Chłodnia również wymagała serwisu. Słuchajcie, zaraz Wam pokażę, otworzę tę przestrzeń ładunkową. 80 skrzynek wchodzi. 80 skrzynek wchodzi malin. Tu sobie otworzę wlew paliwa, zatankujemy. Otworzymy przestrzeń ładunkową.
No proszę. Przestrzeń ładunkowa. Spokojnie możemy tutaj 700 kilo bez problemu przewieźć. Miejsce na kisten, jeszcze z tyłu jest wolne miejsce, także no to robi to robotę. Robi to robotę. Serwis chłodni, niestety dwa razy byłem w serwisie, wszystkie filtry powymieniane. Spalony był wentylator pod samochodem, bo główny agregat ma pod samochodem. W podwoziu, Zaraz wam pokażę jeszcze. O, widzicie? Tutaj ma ten główny agregat. Główny, który wspomaga tamten. Tu spód jest fajny, zdrowy. I cóż, koszt całkowity, koszt zakupu wyniósł mnie 6000 zł, bo to było z zajechanym motorem. No ale niestety, jak widzieliście na kanale, jeden motor wymieniony, kupiony nowy, nie dało rady, generalny remont zrobiony tutaj, także całkowita suma 22 tysiące złotych, niestety. Tanio nie było, czasami człowiek chce już, ale wiem co mam. To jest też ważne, że wiem co mam. Jakbym kupił za 22, to pewnie by wyszło, że jest coś nie tak, że jeszcze trzeba by dokładać, a tak od podstaw mam tu wszystko porobione po swojemu, faktury na wszystko powystawiane. To jest samochód ciężarowy, także jestem zadowolony. No, tankujemy. A zbiorniczek jest... Słuchajcie, ja to przedstawię po swojemu, nie będę tu suchych faktów Wam podawał. Najważniejsza rzecz dla mnie, jako dla użytkownika, słuchajcie, jako dla użytkownika zbiornika to jest taka, że jest to zbiornik legalny, który może stać u mnie na gospodarstwie i nie muszę się martwić, że coś nie daj Boże się stanie. Zbiornik jest dwupłaszczowy, czyli ma dwa płaszcze. Ta ciecz jest trzymana w odpowiednich warunkach. Starałem się go też umieścić tak, że zaraz zachodzi tutaj cień, żeby też nie stał na pełnym słońcu. Zbiorniczek z firmy Polskie Zbiorniki. Tu macie kontakt, jakbyście chcieli. Bardzo fajny. Ja tu wziąłem 1,5 tysiączkę. Nie brałem jakiegoś większego, bo tu do samochodu, do traktora, do traktorów, a tu nie mam nie wiadomo ile. Zamki pokrótce. Proszę, zameczki. O. I tutaj tabliczka 1580 litrów wchodzi maksymalnie. Zobaczcie, ropa ładna, jasna. Pompa Piusi, wydajność 79 litrów na minutę, filtr szklany z wkładem. Na drugim gospodarstwie mam filtr pełny, a mi się wydaje, że szklany jednak jest lepszy, bo widać stopień zanieczyszczenia. No i tutaj elektroniczny wskaźnik zatankowanego paliwa.
Tankowania wcześniejsze widać, tankowania do tyłu, tankowania obecne i cała ilość całego zatankowanego paliwa. Także to. Pistolet automatyczny, zawór odcinający dopływ paliwa w razie wymiany filtra. No i tutaj jeszcze z dodatków jest instalacja elektryczna z gniazdkiem dodatkowym oraz oświetleniem LED. No tak się składa, że jeszcze nie mam podpiętej elektryki. Czekam na elektryka, bo w ogóle robię na gospodarstwie, przerabiam instalację, zakładam kolejny licznik pod chłodnię. Także będzie elektryk, będzie mi tu ciągnął osobną instalację. Oczywiście uziemienie. O. Mamy? Mamy. Co jest bardzo ważne? U góry, no to jest, u góry jest wlew. Może wejdziemy przy okazji? Pokażę Wam. No ja już od momentu tankowania, powiem Wam szczerze, troszeczkę tutaj zrobiłem tankowań. Nie aż tak dużo. Trochę czasu minęło. Przerwa wakacyjna była, więc trzeba było się też wypocząć. Nie tylko robotą człowiek żyje, prawda? Tu mamy dodatkową kłódeczkę na górze. O, proszę. No i tu jest w centymetrach podana pojemność. 250 wchodzi maksymalnie, a u mnie jest 230 gdzieś, czyli już 30 centymetrów. 30 centymetrów paliwa zeszło. O, proszę. I oj, aby żeby telefon nie wpadł. Czyli taka, co trzeba, to jest w zbiorniku. Nic więcej tu nie potrzeba. 20 cm, 30 cm paliwa nam poszło. 30 cm paliwa nam poszło. Zatankuję Doblo. Ależ dzisiaj jest patelnia. Mamy trochę przerwę między malinami, także czas jest. No i cóż. Tu nie ma zwijaka, jest... Zawija się 8-metrowy kabel, zawija się na uchwyt. Oczywiście wiadomo, że będzie elektryka, to będzie mniej tutaj, że tak powiem, niedogodności. Weź idź tam dalej.
Pistolet z automatycznym odbijaniem. Prostota, no prostota. Ważna rzecz. Ważna rzecz jest taka, że nie musimy, oszczędzamy czas, oszczędzamy pieniądze, bo kupujemy paliwo hurtowo. Jesteśmy bezpieczni, śpimy spokojnie, bo wiemy, że paliwo jest bezpiecznie przechowywane w dobrych warunkach, w szczelnym zbiorniku. No ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony. Pompa ciszej chodzi jak tamta na drugim gospodarstwie u mnie. Ta pompa jest cichsza. Zdecydowanie. No. I proszę. Pistolecik odbił. Dolewamy na full. Wiecie co? Ja naprawdę nie sądziłem, że... No naprawdę nie sądziłem, że to jest taka wygoda. Wygoda i oszczędność. Oszczędność czasu i oszczędność pieniędzy. I cyk. I zatankowane. I gotowe. No. Zamykamy maskę i jedziemy. Tak jak w moim przypadku, powiem Wam, tak jak w moim przypadku to jest nawet wskazane, żeby tankować w domu. Jak ja teraz często podróżuję do Krakowa, nie zawsze to paliwo da się odliczyć, tak? Nie zawsze ten VAT jesteśmy w stanie z podróży odliczyć. A tankując już swoje paliwo w domu, wiadomo, VAT mamy z bani. Także to też jest taka ważna sprawa, tak? Że tankując samochody u siebie, mamy pewność, że wiadomo, oczywiście wszystko w ramach działalności i w ramach przeznaczenia. Paliwo trafia wyłącznie na cele działalności rolniczej. Ale mamy fakturę jedną, nie musimy nosić do faktur nie wiadomo ile do urzędu, o, do gminy właśnie, jeszcze do gminy trzeba pojechać, złożyć papiery. Idziemy do gminy, zanosimy jedną fakturę i bailando i tyle. Także bardzo fajnie. Póki co jestem zadowolony ze zbiornika. Już jakiś czas go mam, także na pewno będzie więcej odcinków z tego, jak to się sprawuje. Będziecie obserwować, widzieć u mnie na kanale, jak to się tu sprawuje. www.polskiezbiorniki.pl. Zachęcam do odwiedzenia strony. No a my sobie jedziemy teraz, kupię po kartony na maliny. Lecimy.